Witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pinterest Critique. To seria, gdzie w krótkich filmach daję Wam krótkie rady do wprowadzenia od razu, do wprowadzenia natychmiast na Waszych profilach, tak aby z czasem były one coraz lepsze i ściągały więcej ruchu do Waszych biznesów. Dzisiaj profil kursantki, która prowadzi profil na Pintereście dla sklepu na Etsy. Skupię się na S E O. Pierwsza porada to tytuły tablic. Pamiętajcie o tym, że pozycjonowanie w wyszukiwarce Pinteresta bazuje na słowach kluczowych i te słowa kluczowe powinniśmy zawierać wszędzie, gdzie to tylko możliwe, w tytułach tablic, w opisach tablic, w tytułach pinów i w ich opisach. Zobaczcie tutaj, tytuły tablic w zasadzie nie korespondują ze słowami kluczowymi, które będą wpisywali klienci, którzy szukają produktów, przedmiotów podobnych do tych, które są oferowane w tym sklepie. Inspiring, fajnie to wygląda, fajny tytuł, ale kompletnie nieużyteczny z punktu widzenia S E O. Podobnie Fold Forming. Fold Forming to jest przykład tytułu, przykład słowa kluczowego, który przyciąga konkurencję, a nie klienta. Dlatego, że zaręczam Wam, żaden z klientów, żadna z kobiet, która będzie chciała kupić biżuterię, nie wpisze do wyszukiwarki słowa fold forming. Jeśli już, to będzie używała słów związanych z metalem, z, jakby z, z rodzajem materiału, który został użyty, ale technika jest tak jakby rzadko używanym słowem w słowach kluczowych. Wielu klientów jej nie zna, wielu klientom może się podobać to, co robisz, ale nie zna tego słowa konkretnego, tak? I tutaj wiele, wiele osób popełnia ten błąd, używając bardzo specyficznego słownictwa, które jest mu no, doskonale znane, które jest doskonale znane również konkurencji, nie, ale nie jest znane klientom. Takich słów się wystrzegajcie, już lepsze byłyby tutaj sformułowania związane z, na przykład z miedzią, czyli biżuteria z miedzi, niż tytuł tablicy fold forming. Kolejny tytuł tablicy, który niekoniecznie sprzyja wyszukiwaniu i niekoniecznie sprzyja popularyzacji treści w wyszukiwarce, to są wszelkiego rodzaju tytuły typu Craft Ideas, Decor Ideas. Możemy szukać home decor, możemy, ale tak naprawdę wchodząc na Pinteresta i szukając konkretnej rzeczy, nie szukamy tak bardzo ogólnych fraz. Nikt nie wchodzi na Pinterest, może ja za bardzo tutaj mówię nikt, ale klienci bardzo rzadko wyszukują tak bardzo ogólne frazy. Home decor, decor ideas, to są tytuły tablic, które są tablicami inspiracyjnymi dla Ciebie, tak? Jeśli Ty czegoś sobie szukasz, możesz to sobie zapisać w home, home ideas, decor ideas.
Craft Ideas. Natomiast jeżeli coś oferujesz, to musisz napisać konkretnie bedroom decor albo kitchen decoration, coś, co jakby będzie odpowiadało temu, czemu, czego klienci rzeczywiście szukają. Jest wiele sposobów na to, żeby sprawdzać popularność słów kluczowych, ale z całą pewnością doprecyzowanie ich w tytułach tablic będzie sprzyjało zwiększeniu ilości wyszukiwań. Kolejne tytuły to są jakby kolejne przykłady na to, co jest zbyt ogólne, żeby mogło sprzyjać biznesowi. Art, Poland. Um, zawsze myślcie tak jak klient. Czy ktoś, kto szuka waszych przedmiotów, wejdzie do wyszukiwarki i wpisze tę konkretną frazę? Może tak być, że część tablic nie jest wypozycjonowana pod wyszukiwarkę, że sobie to robicie dla siebie, że one są nadal odkryte, bo, bo mogą być interesujące dla grupy docelowej, ale to nie zmienia faktu, że główne tablice, na których pokazujesz swoje treści, na których pokazujesz swoje produkty, powinny być bardzo precyzyjnie opisane słowami kluczowymi, którymi posługują się potencjalni klienci. Druga rzecz, którą chciałam Wam pokazać na tym profilu, to są piny. I to są piny produktowe, ale też pamiętajcie o tym, że ich pozycjonowanie w dużej mierze zależy od tego, jak one są opisane, jaki mają tytuł, jaki mają opis. Jeśli w sklepie nie dbasz o to, to przepinanie bezpośrednie pinów nie będzie, nie będzie skuteczne. Zawsze zadbaj o to, żeby to, co wpisujesz w tych miejscach, miało odzwierciedlenie w wyszukiwaniach klientów. Oprócz zewnętrznych narzędzi, jakie mamy, narzędzi od Google'a na przykład, Google Trends, ale możemy je również sprawdzać na Pinterestie. I wchodząc w wyszukiwarkę, wypisując konkretną frazę, możemy sprawdzić, co dopisują klienci, jak rozszerzają daną frazę, jak to wygląda w statystykach Pinteresta. Tutaj również mamy na kafelkach na górze informacje o tym, w jaki sposób dana fraza była uzupełniana w wyszukiwaniach klienta i w ten sposób możemy sobie zgromadzić bazę, szeroką bazę długoogonowych słów kluczowych. I zwracajcie na to uwagę, na to, co powiedziałam przy tytułach tablic. Czy to, co wpiszecie tutaj, odpowiada temu, czego szukają klienci i jak to nazywają. A pamiętajcie, że nie zawsze nazywają to dokładnie tak, jak opisałby to twórca, bo czasami to nie jest kwestia nazwy przedmiotu, a czasami jest to kwestia potrzeby, bo, bo czasami opisujemy przedmioty precyzyjnie nazywając, z czego są zrobione, a czasami opisujemy je mówiąc, czemu one służą. I bardzo często tak jest, że twórcy opisują przedmiot używając słów dotyczących materiałów, technik, wyglądu, natomiast klienci używają słów związanych z potrzebami. I tutaj takim zawsze klasycznym przykładem są na przykład jest biżuteria ślubna. Sprzedawca często opisuje tę biżuterię pisząc kolczyki z kryształem Swarovskiego, a klientka wpisuje kolczyki ślubne srebrne albo kolczyki ślubne długie albo kolczyki ślubne w kształcie wachlarza, tak? I to są jakby, to jest bardziej opis potrzeby niż opis tego przedmiotu rzeczywiście, którego ona szuka. I warto na to zwracać uwagę i wykorzystywać tego typu sformułowania w tytułach i w opisach pinów. I ostatnim miejscem, gdzie chciałabym Wam zwrócić uwagę na słowa kluczowe, jest opis profilu. On może nie jest aż tak ważny jak na Instagramie bio, bo nie jest to jedyne miejsce, gdzie przekierowujemy klientów aktywnym linkiem. Na Pintereście każdy pin gra istotną rolę, bo każdy pin przekierowuje nas do strony, gdzie oferujecie produkty, gdzie oferujecie treści, ale warto zwracać uwagę na to, że w dzisiejszym nawale treści każde miejsce, które może wesprzeć S E O, jest na wagę złota. I pamiętajcie o tym, że, że te same słowa kluczowe, których używacie w tytułach tablic, których używacie w opisach tych tablic, w tytułach i opisach pinów, możecie używać w opisie bio. I jeśli chcemy, aby nasz profil służył i sprzyjał naszemu biznesowi, to nie piszemy tutaj opisów typu making jewelry is an art, tylko piszemy jewelry, metal jewelry, wire wrapping jewelry, cokolwiek oferujemy, tak? Tutaj praktycznie ten opis, który jest, nie wspiera S E O w żaden sposób, dlatego że jeżeli ludzie, a na pewno są tacy, będą wpisywali w wyszukiwarkę Making Jewelry, to będą szukali tutoriali, a nie będą szukali gotowej biżuterii do kupienia. Użycie odpowiednich sformułowań przyciągnie nam odpowiednich ludzi, a używanie sformułowań, które nam się podobają, są ładne i wydaje nam się, że e, opisują to, co robimy, bardzo często przyciągają nie klientów, a naśladowców i e, konkurencję. <laughs> Także zwracajcie na to uwagę, aby nie popełniać tego błędu. Także trzy dzisiaj były porady, wszystkie dotyczące S E O i mam nadzieję, że jeżeli twórczyni profilu wprowadzi te porady w życie, czyli uzupełni odpowiednie słowa kluczowe w pinach, w tytułach pinów, w opisach pinów, w tytułach i opisach tablic oraz w profilu, to ruch na tym profilu wzrośnie i te piękne rzeczy, które oferowane są w sklepie, będą mogły znaleźć szersze grono nabywców. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego filmu i do usłyszenia.